Cześć, witajcie, jestem XPlayer, witam was bardzo serdecznie w nowym filmie z gry Crash Bandicoot 1 z kolekcji N. Sane Trilogy. W ostatnim odcinku kontynuowaliśmy sobie poziomy z trzeciej wyspy, a dzisiaj rozpoczniemy sobie od poziomu The High Road. Jak widzicie, jest to już drugi i na szczęście ostatni poziom, na którym jesteśmy jakby na moście. Jak już widzicie, jak pójdziemy sobie w głąb ekranu, to możemy zauważyć sobie owoce Wumpa lewitujące nad ziemią. No i po prostu one pokazują, gdzie znajdują się kolejne deski niewidzialne. Aha, zajebiście. To fajny początek. Dobra. No co jest grane? O, dobra, pięknie. No jak widzicie, mamy tutaj schowane skrzynki. I co ciekawe, w pierwowzorze tylko tam te pierwsze były tylko te dwa pierwsze owoce Wumpa, a później to już trzeba było skakać no praktycznie, że na ślepo. Więc jak widzicie, no tutaj trochę nam ułatwili robotę, ale poziom i tak jest naprawdę mega trudny. Nieważne czy to w pierwowzorze, czy tutaj, ale na tyle jeszcze ułatwiony, że no nie trzeba go przechodzić bez zgonu. A z czasówką to już nie komentuję, bo w sumie co ciekawe, prywatnie udało mi się jakby przejść wszystkie te levele z co najmniej złotymi reliktami, no i zyskałem platynkę na swoim prywatnym koncie, ale nie ma opcji, że ja będę nagrywał tutaj czasówki, bo nie wiecie, ile ja czasu się pociłem nad tymi czasówkami. No co prawda, no niezbyt aż tak długo, ale no przyniosło mi to sporo nerwów, więc no wątpię, żeby taki odcinek się pojawił, albo kilka nawet odcinków z czasówek.
Po prostu dokończymy tą grę na 102%, bo licząc to jeszcze DLC. Tutaj uwaga. No i płynnie będziemy przechodzić do następnych części Crasha, do których jakby już jak na razie nie zapalam się również, żeby przechodzić sobie czasówki prywatnie. I nie wiem, czy ten czas w ogóle nadajcie, bo o ile do dwójki i trójki może pewnie prędzej czy później będę w stanie. Tak do czwórki raczej nie ma opcji, żebym kiedykolwiek się tego podejmował, bo no kiedyś próbowałem, ale no to jest naprawdę ciężkie i z tego co kojarzę, to tam już trzeba, o Jezu, przechodzić wszystko, ale to wszystko na platynowe, więc <clears throat> tam złote już nawet też nie wchodzą w grę, więc nie, ja dziękuję. Więc no jak już mówiłem, no to będę to przechodził na tą grę na 102%, a dwójkę na 100%. O, mamy tutaj bonusik Tawny. <clears throat> Na 100%, gdyż no dwójka nie miała żadnego DLC, a trójkę chyba na 105%, ponieważ no jakby czasówki to już akurat będę się podejmował, ale nie żeby przechodzić je na złoto czy platynowo, tylko żeby przechodzić je nawet na szafirowo, gdyż no żeby bym mógł odblokować kolejne poziomy, ale więcej wam to wyjaśnię, jak będę nagrywał Crasha trójkę, bo zarówno na dwójkę, trójkę, jak i czwórkę, jak i nawet na Crash Team Racing myślę, że prędzej czy później przyjdzie czas, ale na razie skupmy się, aby dokończyć jedynkę. I dobra, mamy biały klejnot i możemy płynnie wychodzić. Obecnie mamy 65% gry. A ile teraz będzie? 68. Dobra, to teraz jeśli się nie mylę... O tak, Slippery Climb, czyli jak już możecie zauważyć, poziom, na którym jest do zdobycia czerwony klejnot, czyli to oznacza, że nie będziemy mogli na tym poziomie zginąć. Oraz naturalnie musimy zebrać wszystkie skrzynki, to akurat nie muszę wam raczej tłumaczyć, co? Poziom jest naprawdę trudny, chociaż mogę wam zdradzić, że jak prywatnie sobie robiłem czasówkę do tego poziomu, to chyba tylko raz albo dwa razy zginąłem, a poza tym udało mi się nawet ukończyć go na platynowo, więc To mnie akurat zdziwiło, więc może nie będzie aż takiego problemu. Chociaż jakby nie patrzeć, no to ja kiedyś, kiedy jak podejmowałem się czasówek do jedynki, to jeszcze nie byłem jakiś taki doświadczony. No i też jakby nie patrzeć, to teraz no gram w Crasha już może jakiś, nie wiem który raz, więc no już naprawdę dużo doświadczenia nabrałem, więc no nie dziwota, że udało mi się przejść te czasówki. No jak mogliście zauważyć, no mamy poziom Nitrusa, a raczej bonus Nitrusa Brio. Tutaj skaczemy na te olbrzymie ptaki. No i tutaj te nieszczęsne schody, one czasami mogą być zdradzieckie. Więc <clears throat> no... O nie! Czasami to najchętniej to będę się zamykał, żeby się jakkolwiek tutaj skupić. Ale w sumie jak na razie dobrze idzie, ale wolę nie zapeszać. Tutaj szybko. I wyczujmy teraz dobry moment. O, pięknie. Dobra, wskakujmy tutaj. O, checkpoint, ale w sumie to nic mi nie daje, ponieważ i tak będę musiał zaczynać od nowa, jeżeli zginę. <clears throat> No, zobaczcie teraz, jak te platformy sobie chodzą. Normalnie jakby, nie wiem, były pijane. Więc takie platformy, w sumie to one są najbardziej chyba zdradzieckie na tym poziomie. Więc jeżeli będziecie mieli problemy z Slippery Climb, no to przygotujcie się na DLC Stormy Ascent, chociaż tyle dobrego, że tam nie ma kolorowego klejnotu. W sumie mogę wam opowiedzieć trochę też o Stormy Ascent, gdyż sam poziom jakby był robiony przez twórców Crasha, jakby no, przez Naughty Dog, czyli pierwotnych twórców Crasha, i on został ukończony, ale ostatecznie nie pojawił się w pełnej wersji gry, gdyż no, on był naprawdę trudny, a sęk w tym jeszcze, że no, trzeba było go przejść, zbierając wszystkie skrzynki i nie ginąć ani razu, więc naprawdę to już byłoby hardkorowe, patrząc na to, że jeszcze twórcy dodali do tego DLC czasówkę do tego poziomu, no to już jest naprawdę szalone. Ja się już nie podejmowałem też tej czasówki z DLC, gdyż no i tak by to nie dało mi kolejnych dodatkowych procentów. Ale dobra. O Jezu.
Dobra, tutaj sobie stańmy. To mnie nie sięgnie na szczęście. Ja sobie prawie bym spadł, ale dobra. To co ja tam mówiłem? Aha, że twórcy skończyli ten poziom, ale no nie dodali go do pełnej wersji gry, no bo był po prostu za trudny, ale w becie Crasha Bandicoota no można już było sobie zagrać w ten poziom. I no gracze mogli się niektórzy przygotować na to DLC i już wiedzieli mniej więcej, jak co się z tym je. Jak to się z tym... Boże. Po prostu jak to jest. O, w ogóle już przeszliśmy do końca, więc fajnie. Nie ginąc ani razu, więc bierzemy czerwony klejnot i idziemy stąd. Dobra. I no właśnie gracze mogli się przygotować na te DLC, więc po prostu no niektórzy mieli łatwiej. A poza tym właśnie jak już wspominałem, no to no nie trzeba przechodzić tego poziomu w DLC bez zgonu, więc no tyle dobrego. No i następny jest poziom Lights Out, na którym co prawda też jest kolorowy klejnot, ale no na początku to będziemy potrzebowali jeszcze innego kolorowego klejnotu, którego jak na razie jeszcze nie mamy. A tymczasem pójdźmy sobie do poziomu Road to Nowhere, czyli do pierwszego poziomu no, na moście, którego no nie mogliśmy ukończyć za pierwszym razem na 100%, gdyż no potrzebowaliśmy czerwonego klejnotu. Wybrałem sobie tym razem Coco, gdyż chyba za pierwszym razem grałem tutaj jako Crash, więc niech sobie Coco też tutaj trochę pobiega po moście. I no, naturalnie ten poziom, jak już wspominałem pewnie, nagrywając odcinek z tym poziomem, no to on jest łatwiejszy niż tamten pierwszy level, więc no. Więc nie wiem czy co, o Jezu, co ja mam wam tutaj pokazywać, więc chyba po prostu spotkamy się, kiedy będzie dostępna ta platforma z czerwonym klejnotem, więc widzimy się no na miejscu już. No i nie musieliśmy w sumie długo czekać, mamy tutaj checkpoint, no i użyjmy tej platformy. Przenosimy się gdzieś tutaj.
I na początku to tutaj musimy wysadzić to TNT, które rozbije nam tutaj tą oto skrzynkę. Później mamy tutaj tą skrzynkę, na której musimy się wybić i uderzyć w kolejną skrzynkę. O, teraz wskakujemy na to. No i mamy tutaj życia, maskę. No i to TNT, które nam rozbije również tamto TNT. No i wracamy do normalnego poziomu. No i będzie jeszcze jedna ścieżka tego czerwonego klejnotu. Więc w sumie, jeżeli nie będzie tutaj jakichś większych problemów, to możemy już przechodzić z powrotem ten poziom jakby bez jakiegoś cięcia. Ale w sumie to czemu nie? Bo i tak jeszcze czeka nas bonusik Tawny, który nie pamiętam w sumie, czy już wam pokazywałem, czy nie. Więc na wszelki wypadek właśnie wam go pokażę najwyżej po raz drugi. Dobra, przeskakujmy nad tym guźcem. Dobra. I mamy bonusik Tawny. Dobra, jaki on był tutaj? Aha, dobra, to już pamiętam. O Jezu, co ja zrobiłem? Dobra, poczekajmy. I jeszcze tylko te dwie skrzynki i TNT. Dobra, wychodzimy. Ile nam tutaj skrzynek zostało? Jeszcze tylko dwie, które, jak już powiedziałem, będą jeszcze na kolejnej ścieżce czerwonego klejnotu. Odbijmy się sobie od tego żółwia. Pyk. No, mamy tutaj koniec, ale jak już widzicie, to mamy tutaj tą oto czerwoną platformę. I tutaj, co prawda, mamy znowu deski i znowu mamy też owoce Wumpa, a w pierwowzorze no nie było ich i znowu trzeba było skakać na ślepo, więc no zostało nam tutaj o wiele bardziej ułatwione. Dobra. No i to tyle, jeśli chodzi o ten poziom. I był jeszcze jeden poziom, na którym potrzeba czerwonego klejnotu, więc na niego również, do niego trzeba jeszcze wrócić. On jest jeszcze na pierwszej wyspie, a mianowicie będzie to Native Fortress. A i wróćmy sobie do Crasha, gdyż jeśli dobrze kojarzę, no to ten poziom już przechodziłem jako Coco za pierwszym razem, więc tym razem weźmiemy sobie Crasha.
No i lećmy. W sumie to raczej zrobię wam tutaj też cięcie, gdyż no poziom jest w sumie spory, a dopiero tam w późniejszej części tego etapu jest ta ścieżka czerwonego klejnotu, więc zobaczymy się po prostu już na miejscu. No dobra, witam was z powrotem. Jak widzicie, dotarliśmy do ścieżki czerwonego klejnotu. W ogóle zobaczcie, że w tle mamy kolejne wyspy. I widać tam na przykład zamek oraz sterowiec Cortexa. Więc to taki fajny smaczek w sumie. No i jak widzicie, łazimy sobie normalnie po chmurach. O, pyk. No i tutaj jeszcze mamy naprawdę sporo skrzynek, z których w sumie moglibyśmy trochę wyfarmić owoców Wumpa, ale no mamy 99 żyć, więc to jest nam w ogóle niepotrzebne. No i wracamy na dół. Co prawda w pierwowzorze nie było tych latających platform, tylko jakby tutaj na dole były normalnie schody z czerwonych klejnotów i później trzeba było, o Jezu, się wracać jakby zaskakując po prostu na te gemy właśnie. Tylko kurczę, teraz musimy znowu przejść, zebrać te wszystkie skrzynki stąd, ale dobra, nieważne. Zejdzie nam to szybko. I myślę, że chyba potem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Dobra, pyk. Dobra, pyk. No, rozwal to, Crash. O, pięknie. I tym razem uważajmy, żebyśmy już nie zginęli tam. Gdyż to już jest no, taka końcówka chyba tego etapu, jeśli dobrze kojarzę. Tylko nie mogę teraz podejrzeć, ile skrzynek nam zostało jeszcze. Dobra, jeszcze 9. Dobra, tym razem już się tak nie śpieszmy. To jest najbardziej zdradzieckie, ten ogień. Uwaga! Dobra, udało się. To już jest koniec praktycznie, tylko trzeba wejść na samą górę. O, tutaj mamy 4 skrzynki. Pyk. O, i tutaj ostatnie 4.
A nie, 4? To były tam 3, Boże. Już mam chyba coś nie tak z... A nie, 4 były, Boże. Nieważne. Dobra. Już 19 klejnot. I 73%. No dobra. To myślę, że to byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy film. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, a jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Trzymajcie się i cześć!